Trzeci dzień pielgrzymki. Kowno, Wilno, Ryga. Wieczór. Niedziela Palmowa. Triumfalny wjazd Chrystusa do Jerozolimy, witanego jako króla. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Ryga. Bractwo Czer- Dom Bractwa Czerwonych Głów. Wywodzi się od czerwonych głów w sensie od świętego Maurycego, Maura, któremu przypisywano ciemną karnację, jak widzimy. Choć pierwszym patronem był święty Jerzy, który walczy, zwycięża smoka na białym koniu. Tu jest król Artur. Co jest znamienne, Starówka to miejsce, gdzie jest bardzo wiele kościołów i to cennych. Jest też polski kościół Matki Bożej Bolesnej, obok świętej Marii Magdaleny, która namaściła Chrystusa przed wjazdem do Jerozolimy. Co jest interesujące, że gdy nastało Królestwo Jerozolimskie po krucjatach, gdy królowie byli koronowani, to korony nakładały królowe, kobiety. Bardzo interesujące. Mamy tutaj herb Rygi. Lew, dwie wieże. Dwie wieże to często są przy kościele, ale lew. Potem mamy symbol kluczy i krzyż. Patrzcie na krzyż Pana. Uciekajcie wy nieprzyjacielskie potęgi. Zwycięża lew z pokolenia Judy, z rodu Dawida. Aleluja, aleluja, aleluja. On jest niepełny ten herb, ponieważ jeszcze nad krzyżem powinna być korona. To jest pełny herb Rygi. Bardzo znamienny w dzisiejszy dzień Chrystusa Króla. Jest tu również parafia Chrystusa Króla. Odbywa się, odbywa się msza w języku polskim. Przychodzi dużo Polaków. Wracając do domu Bractwa Czerwonych Głów, którego pierwszym patronem był święty Jerzy, który walczy i zwycięża smoka. Trzynastego dnia każdego miesiąca roku osiemnastego Matka Boża w Fatimie objawiła się pastuszkom. Nie mówiła o błędach Rosji, o nawróceniu, poświęceniu Rosji. Wtedy Rosja jeszcze była chrześcijańska, nazwijmy to.
Co się stało? W październiku, trzynastego października był cud słońca w Fatimie i w październiku, a według kalendarza juliańskiego był to listopad, miało miejsce niewiele, parę tygodni po cudzie w Fatimie. Oczywiście zaczęła się rewolucja bolszewicka. Błędy Rosji rozprzestrzeniły się na świecie. Potem był pochód. Pochód, by wyzwolić narody Europy. Został zatrzymany cudem nad Wisłą. Potem oczywiście Matka Boża ukazała się między innymi przez ofiarę narodu polskiego, przez modlitwę, jaka miała miejsce w Warszawie i przez ofiarę księdza Skorupki. Bolszewicy zaczęli uciekać. Polska powiększyła swoje terytorium. I tutaj, w tym miejscu, miały miejsce negocjacje. Negocjacje między Rzeczpospolitą a bolszewicką Rosją i wówczas sprzymierzoną z nią Ukrainą. Pochód bolszewików, który miał rozprzestrzenić błędy na Europę w pierwszej kolejności, na świat, został zatrzymany, a tutaj ze wstydem musieli podpisać traktat pokojowy. W kwietniu, dziś jest drugiego kwietnia, w kwietniu dwudziestego pierwszego roku ten traktat był ratyfikowany przez naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego. Jadąc tutaj, zatrzymałem się w Wilnie, uczestnicząc w kilku mszach świętych, gdzie spoczywa też serce Józefa Piłsudskiego na Rossie. Tak, patron święty Jerzy, który zwycięża smoka, bo komunizm ma swój początek w piekle. Przyjechałem w nocy, dostałem klucze do pokoju. Jakiego numeru? Objawienie fatimskie miało miejsce trzynastego dnia każdego miesiąca. Dostałem po pokój numer trzynaście na czwartym piętrze. Bractwo Czerwonych Głów, Czarnych Głów. To tutaj pisany został traktat ryski, który ostatecznie utwierdził granice Rzeczpospolitej.
Ale nie tylko tyle. dwadzieścia pięć kilometrów stąd, pod Kircholmem, miała miejsce bitwa, gdzie naczelny, gdzie hetman Wielki Koronny, sługa Maryi, zwyciężył Karola dziewiątego Waza, który ledwo uszedł z życiem. Poległa ogromna ilość rzesza Szwedów, liczona na stu tysiącach, a Polaków ofiara trzystu osób. Tak, trzystu. Jak trzystu w Termopilach. Ciekawe to miejsce. Czy to koniec historii? Matka Boża mówiła o poświęceniu Rosji. To Rosja się nawróci. Rosja się nawróciła? Nie. Kolejna wojna została wywołana. Tym razem już Ukraina jest jakby razem z Polską. Pochód został zatrzymany pod Kijowem. Ten budynek został z nienawiści po tym, jak nastał Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, Łotwa została wcielona do Z S R R, został wysadzony. Tak, bo to był znak. Znak kapitulacji bolszewickiej Rosji przed Rzeczpospolitą. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie.